Mogę, mogę. O, teraz jest tak jak w Sejmie, kiedy dorośli obradują, taki szum. Moi kochani, to jest Amelka, cześć. A widzisz, rozpoznałam cię, cześć. Słuchajcie, bardzo, bardzo serdecznie was witam w tym wyjątkowym dniu. To jest święto wasze, wszystkich dzieci, tych mniejszych i tych większych. I z tej okazji my wszyscy, jest ze mną pani marszałek Kidawa-Błońska, na sali posiedzeń było jeszcze dwóch wicemarszałków. Chcieliśmy wam dzisiaj ten dzień umilić i pokazać, że Sejm może być też miejscem dobrej zabawy, ale to specjalnie dla was. I w tym dniu waszego święta życzymy wam z całego serca, żebyście zawsze byli uśmiechnięci, żebyście mieli jak najwięcej powodów do radości, żebyście mieli szczęśliwe dzieciństwo, bo na to zasługujecie. A dzisiaj, w tym dniu, żebyście naprawdę dobrze się bawili. Mam nadzieję, że polski parlament sprosta waszym wymaganiom i każdy z was za tymi drzwiami, magicznymi drzwiami, znajdzie dla siebie coś miłego. Wiem, że są z nami dzieci z Ukrainy. Bardzo gorąco was witamy. Brawa dla dzieciaków. Witamy was. Ogromnie się cieszę, że znaleźliście wśród polskich dzieci tak wielu przyjaciół. To jest wspaniałe, cudowne i oby te przyjaźnie trwały już zawsze. A teraz, moi kochani, tak, najpierw się trochę rozstąpcie, a potem, ponieważ dzisiaj my z panią marszałek mamy bardzo mało siły, bo jesteśmy ogromnie zmęczone, to będziemy prosiły, żebyście nam pomogli te drzwi po prostu otworzyć. Ja podejdę, podejdę, pani marszałek, zapraszam. My obie nie, my obie nie damy rady, my obie nawet nie damy rady. A jest jeszcze pani, o, jest jeszcze pani marszałek Gosiewska, ona się schowała w tłumie, ja jej tutaj nie widziałam. I słuchajcie, te drzwi są strasznie ciężkie, ale tam jest naprawdę wiele atrakcji. My same we trzy to nie damy rady. Pomożecie mi? Tak? Chodźcie. No i teraz z całych sił, dziewczyny pomagają, pchamy te drzwi z całych sił, no, z całych sił, tak, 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 tak. O, no i super. Brawo. Dzień dobry. Witamy dorosłych.